Witam serdecznie na kanale Runda Pierwsza. Dzisiaj naszym gościem będzie dziesięciokrotny mistrz Polski w boksie olimpijskim
Witam wszystkich, no co, zapraszam Was do ciekawego materiału. Zobaczycie tam parę technik, parę akcji na tarczach, w sumie parę też będzie pewnie zadaniówek, mi się wydaje. Więc no zapraszam i, i polecam.
Zapraszam do oglądania, będzie jeszcze techniczka, także oglądajcie do końca.
Damiana Durkacza.
Everything, who and the what and the where, I need everything. Trust me, I hear what you're saying, but I like it's new what you're telling me. I'm curious, George, I hop in the Porsche, it's five and a horse, I'm ready for war, I'm coming for throats, to turn to a ghost, I need to know everything. Now you be surprised at the info you get is by letting them talk, so I'm letting them talk.
Damian, chciałem Cię na pierwszym pytaniu zapytać, jak zaczęła się Twoja kariera sportowa?
No kariera sportowa zaczęła się no już dość, dosyć dawno, dawno. Pamiętam, że mnie tre- brat wziął na pierwszy trening, pamiętam, to było z kickboxingu. I w międzyczasie też coś tam breakdance troszkę liznąłem, ale tak to na kickboxingu to pierwsze, jak pierwsze treningi miałem, to był kickboxing, pamiętam, to nie wiem, dwa tysiące dwunasty, jedenasty rok bodajże, ale to się zaczęło tak, że, że brat mnie wziął na pierwszy trening.
Yy, jakie masz najbliższe cele sportowe?
No najbliższe cele, no, no w sumie mam jeden konkretny cel najbliższy, no to wywalczyć kwalifikację, a później, no później ten medal szczerze na, na, na igrzyskach, no ale teraz skupmy się na, na najbliższym celu, no to kwalifikacje, od, czwarty, od czwartego do ósmego czerwca.
A możesz nam powiedzieć, jakie Ci emocje towarzyszą związane z igrzyskami, no bo to jest jednak impreza, na której każdy sportowiec chciałby się znaleźć.
No, no bardzo zmotywowany jestem, ponieważ no już dawno tego medalu nie było, bardzo dawno, ale trochę to też tak no, w napięciu trzyma, bo tu pandemia była, tutaj coś, no i kurczę, ciągle te jakby te kwalifikacje, te igrzyska no, przesuwają, ale jak na razie wszystko jest, jest jakby zgodnie z planem idzie, no, no i oby swoją robotę robić i będzie dobrze.
A my wszyscy kibicujemy Damianowi i trzymamy za niego kciuki. Akcja. Akcja. Damian, u każdego sportowca występują ciężkie momenty w karierze. Czy ty też takie miałeś?
No tak, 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 miałem, to pamiętam jak z gimnazjum do liceum przechodziłem, jakoś tak ciężko w szkole było, tutaj też ze sportem, nie miałem tego połączyć po prostu, taki miałem jakby natłok myśli na głowie i chciałem tak czasami, tak myślę, że boksu coś tam rzucić, ale, ale szybko mi to przeszło. I później właśnie jak przechodziłem z boksu właśnie juniorskiego do tego seniorskiego, to nabawiłem się kontuzji kolana, tam wiązadła, miałem lekką operację i tam też właśnie jak w tym szpitalu leżałem, to tak miałem myśli, kurczę, dopiero zacząłem fajnie boksować, na nóżkach chodzić, a tutaj już jakby te, te, te nogi są wyłączone z tego mojego fajnego boksu. No ale tak, te kontuzje szybko przyszły, tak, tak szybko poszło odpukać i oby, oby tak do końca było.
Co cię nie zabije, to cię wzmocni.
Dokładnie.
Jeśli chodzi o motywację, z czego czerpiesz największą motywację?
No wydaje mi się, że największą motywację czerpię no, z rodziny, z bliskich, żeby byli ze mnie kurczę dumni, no bo y, fajnie robić coś takiego po prostu, co, co inni też mogą się szczycić po prostu mną, że, że, że jakby są szczęśliwi, że mi też jest po prostu dobrze. No wydaje mi się, że no, najbliższa rodzina, znajomi, jakby no, że coś dla kraju ważnego robię i, i mogą po prostu jakby się też napawać tą dumą jak i ja.
Jeśli chodzi o marzenia, jakie masz największe marzenie sportowe?
No wydaje mi się, że jak każdego kadrowicza, no to wydaje mi się, że to, to jest jakby te, te igrzyska walczyć kwalifikacyjne, zdobyć ten upragniony medal, czy to złoty, czy to brązowy, czy srebrny. No ale najlepiej by było właśnie ten złoty zdobyć, kurczę, usłyszeć ten jakby hymn na, na, na pierwszym miejscu, no, no to jest, wydaje mi się, coś pięknego, czego no, każdy sportowiec jakby no, do tego dąży.
Jeśli chodzi o wzór do naśladowania, jest jakiś bokser sportowiec, na kim się wzorujesz?
Tak konkretnie to nie, nie mam jakiegoś takiego jednego wzoru, po prostu staram się od, od każdego coś odłapać, czy to w boksie olimpijskim, czy po prostu zawodowym. Jest, jest dużo zawodników, no, których boks mi się po prostu podoba, no i tak szkoda, że, że brać, skupiać się tylko na jednym, jak jest naprawdę taki wybór duży, więc po prostu skupiam się na, na każdym zawodniku właśnie, czy to w mojej wadze, czy tam cięższych. Każdy ma coś w sobie takiego specyficznego, z, z którego mogę coś po prostu zabrać dla siebie, więc wydaje mi się, że no nie, nie mam konkretnego jakiegoś takiego zawodnika, z którego biorę przykład.
Damian, jeśli chodzi o zawodowstwo, kiedy będziemy mogli Cię zobaczyć na zawodowych ringach?
No kurczę, no nie, nie prędko na pewno. Mam, mam zamiar po prostu po, po drugich igrzyskach jakby olimpijskich, no wbicie w te zawodowstwo, no bo teraz, no jak, jakby to powiedzieć, no po prostu chcę sobie swoje imię wyrobić, żeby te moje jakby te, te moje nazwisko miało jakieś znaczenie, nie, że pójdę i będę zwykłym takim workiem do obijania za jakieś marne grosze, tak szczerze, bo, no bo dużo zawodników daje się tak po prostu jakby wciągnąć taki, taki system, no i, no i potem żałują po paru latach, że, że dali się wciągnąć w takie coś. Więc wydaje mi się, że najpierw trzeba sobie w tym olimpijskim boksie wyrobić imię, markę i wtedy można coś, coś myśleć o, w kierunku zawodowstwa.
Dobra, zrobimy sobie teraz ulubioną techniczkę Damiana.
No to już się stawiam. No to zaczepiam go lewym prostym.
Mhm. Tu.
Jak to mówi trener czasami, leci frajer. Mamy tego z dołu, podnosimy lewym sierpem i prawym kończymy. Wciągnąć tego leciutko, podnieść, zakończyć prawym prostym. Bo te sierpy czasami nie dojdą.
Mhm.
Bo jak go podniesiesz, no to ciężko dojść. A prawy jest taki naj, naj, najbezpieczniejszy dla nas. No to powolutku.
Dobra, i zrobimy sobie minimalnie.
Hop, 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 hop.
Mhm. I jeszcze raz troszkę szybciej.
Hop, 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 hop.
Jeszcze raz.
Hop, hop, hop.
What in the where I need everything. Trust me, I hear what you're saying, but I like it's new what you're telling me. I'm curious, George, I hop in the Porsche, it's five and a horse. I'm ready for war, I'm coming for throats to turn to a ghost. I need to know everything. Now you be surprised at the info you get is by letting them talk, so I'm letting them talk. Gotta keep quiet, maneuver in silence, then let them in chalk up their body, another one body, that's just how it go. I got some secrets, I'm shaking the game so they stay on their toes. Stay in your lane, I stay on the go. I can play with the pros and act like a rookie so they overlook me. Then I double up again, none of their nose, none of them cold. They just got lucky but never adapted, so I'm ten to one if it's coming to blows. My enemies cutting it close. I let them think that they got me, but what do you know? I had them beat before we ever spoke. I'm ready for smoke. I need to know everything, who and the what and the where, I need everything. Trust me, I hear what you're saying, but I like it's new what you're telling me. I'm curious, George, I hop in the Porsche, it's five and a horse. I'm ready for war, I'm coming for throats to turn to a ghost. I need to know everything. Now they ain't go harder than me. They need a blade in a sheath, a shank in a piece, a crate full of heat, an army a fleet, a tank and a jeep, a navy at sea where they submarine, an ace up their sleeve, a team of marines, a freak on a leash, a beast with an appetite, razor for teeth, and still they will lay at my feet. Boy, you got the wrong one. I got
Dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że materiał się spodobał. Wbijajcie do Damiana na Instagrama, tutaj się wyświetli. I zapraszam oczywiście do subskrypcji, lajkowania, komentowania. Pozdro.
Pozdro.
Trzymajcie się, cześć!